Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial kropka io. Dzisiaj zagramy sobie na mapie Ameryka Południowa. Będzie to free for all. I zaczniemy sobie bardziej na północnym zachodzie tej mapy. czterdzieści trzy osoby, wydaje mi się, że jest całkiem sporo jak na tą mapę. Mapa za duża nie jest niestety. Aczkolwiek zobaczymy, co będziemy tutaj w stanie zrobić. I zaczynamy jako czerwona kropeczka. Będziemy się rozwijać. Bardziej tutaj już widzę na północny wschód, bo na północnym, e, zachodzie, na zachodzie w zasadzie jest bardzo dużo, e, tutaj graczy, co będzie utrudniało rozwój. Więc będziemy lecieć sobie w tym kierunku, w którym jest jak najwięcej botów po prostu. Już widzę, dużo się nie porozwijamy niestety. I atakujemy te boty, które są osłabione, bo wysyłają swoje jednostki. Dokładnie. I lecimy sobie w każdą stronę. W każdą stronę. Tu Luke mnie zaatakował, co było głupim pomysłem z jego strony. Tutaj iOS userowi sobie zostawimy ścieżkę, żeby mógł atakować też bardziej tutaj właśnie na wschód. Ok. I zaatakuj tego bota. Ja zaatakuję tego bota. W zasadzie już mamy wyczerpaną sprawę, jeśli chodzi o, o rozwój. Będziemy sobie lecieć. Tylko tego jeszcze zjemy, który się uchował. To będzie na tyle. Dokładnie. Ty i ty. Może byście tego zaatakowali. Ja z kolei na pewno sobie zjem tutaj kawałek chociaż. Się przyda. Super. I czekamy. Tutaj widzę, korona jest dosyć spora. I ty jeszcze tego byś zaatakował może. Czekamy, co by się tutaj mogło wydarzyć. Okej.
Atakuj, kolego. Jak zaatakujesz, ja zaatakuję, nie ma sprawy, nie ma tematu. Na pewno ten iOS user byłby dobry, żeby zaatakować. Ok, zaatakowałeś. Ja zaatakuję. Super. Jeszcze raz zaatakuję. I jeszcze raz zaatakujemy. Ok. Chciałeś atakować wszystkich, to teraz wszyscy zaatakują ciebie. I super. Mega full send, bardzo przyjemnie. Super. Dobrze nam się udało tutaj to zrobić. Będziemy chyba atakować tutaj bardziej na południe, chociaż jeszcze nie jestem pewny. I chyba ty byłbyś najlepszą opcją do ataku aktualnie. Tak mi się wydaje. Aż tutaj widzę, że się biją jeszcze. To jest fajnie. Ja to przejmę wszystko ładnie. Super. Dostajemy korona. I teraz możemy, właściwie możemy poczekać. Tu i tu sobie wyślemy jednostki. Nie będzie atakowania mojej osoby na pewno. Ciebie sobie też przejmiemy oczywiście. Super. I tu zaatakujemy. Przemusia full senną. Oj, a Przemuś też tutaj z jednostkami nie stoi za mądrze. I Przemuś za moment też poleci, coś tak czuję. Okej. I zjemy go sobie całego. I Azerbejdżan w zasadzie też możemy sobie ładnie zjeść. I ziemniaka też sobie zjemy. Bo w sumie czemu by nie? Nie ma co go oszczędzać za bardzo. Jeszcze sobie tutaj zabierzemy.
I czy mamy czerwony interest rate? Tak, mamy czerwony interest rate. W przypadku, gdy mamy czerwony interest rate, to zastanawiam się nad tym, żeby any attack full send nie zaatakować, chociaż any attack full send trochę słabo mi wygląda, więc Reptile, a zaatakujemy. Reptile właściwie już siada. Jeszcze raz go zaatakujemy, to go od razu dokończymy. I Turcja mnie atakuje. Czemu Turcja mnie atakuje i czego Turcja ode mnie chce? Nie ma za dużo jednostek, a widziałem, że mnie zaatakowała. A jak widzę, że mnie ktoś atakuje, to już mu sojuszu nie daję na pewno. Bo czemu bym miał mu dawać sojusz? Jeszcze jeden atak, wydaje mi się, i będzie po temacie. Dokładnie. Ten też nie wiem, czemu miałbym tutaj mu sojusz dawać, więc go skasujemy po prostu. Bardzo szybko i przyjemnie. Jeszcze jeden cent, jeszcze jeden cent. Ty mi w ogóle nie, nie pomogłeś w niczym w zasadzie. Zupełnie w niczym mi nie pomogłeś i nie wiem, czemu miałbym z tobą dalej być w sojuszu, bo mi po prostu nie pomagałeś. Nie, Szwajcarią tutaj nie będziesz, to nie jest gra w sojusze, tylko to jest gra w niszczenie. Więc tobie też podziękujemy. Druga mapa, na której sobie zagramy, będzie nieco mniejsza. Będzie to mapa z jeziorem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jest piętnastu graczy na chwilę obecną. Wydaje mi się, że to jest sporo jak na tą mapę. Dochodzi jeszcze więcej. Ostatecznie jest siedemnaście osób. Zaczniemy sobie tutaj, że tu. Na pewno najlepiej zacząć gdzieś w rogu. To jest pewne. I ostatecznie zaczęliśmy mniej więcej w rogu. Ty oczywiście raczej słabe miejsce wybrałeś, ale okej. I sobie jedziemy powolutku. Dajemy dwa sojusze. Ty atakujesz boty, już widzę, czyli już będzie problem tutaj z tobą. Czyli ci gracze będą mieli łatwiej na pewno. A my sobie będziemy tutaj rosnąć. Tego sobie skasujemy od razu.
Ok. I jeszcze jeden sędzik. I zaczynamy zabierać tutaj tereny. Ok. Też. Ty tutaj widzę fajnie, fajnie sobie sendnąłeś. Ciebie sobie zabierzemy. Ciebie sobie jeszcze przejedziemy kawałek. Tutaj sobie przejedziemy. Ok. Też możemy. Na południe będziemy lecieć sobie. Też możemy sobie zabrać już. Jeszcze sobie go zabierzemy. Tu, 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 tu i tu. I w zasadzie mamy całość zabraną, jaka nas interesowała. A jeszcze możemy, że nie możemy tutaj zaatakować. I czekamy. Mamy koronę. Mamy dosyć sporo jednostek, jak na to, co nas otacza. I widzę, że jesteś słaby raczej, więc sobie ciebie zabierzemy. Zabierzemy sobie tobie więcej jeszcze terenu. Może jeszcze jeden atak, wydaje mi się. To powinno być ok. Teraz możemy sojusz z tobą wziąć. I cóż, tym każemy zaatakować tego na pewno. Definitywnie. Betray Full Send najbardziej by mi tutaj pasował, żeby padł. Drugi jest Love, który jest na samym dole. No to każemy im atakować Love. Hmm. Czy ja wiem? To atakuj, kolego. Mój sympatyczny. Jeśli chcesz Ole zaatakować, bardzo. Ale ja bardziej bym zaatakował jednak ciebie. Bo tutaj kolega mi rośnie, dosyć spory. Na dole. A wy nic z tym nie robicie w zasadzie. Więc ja sobie coś z tym zrobię. I po prostu go zjem. Ok. Zjedzony został niebieski. I teraz polecimy sobie od razu, bez, nieprzerwalnie w zasadzie, na osiemset pięćdziesiąt.
Ok, full send no, fajnie. To mi sporo pomoże. Możemy atakować tego, bo widzę, że też jest słaby raczej. Polecimy sobie w miarę szybko, byle nie mieć od Betray Full Send mniej jednostek właśnie. E, nie polecam ci tego. Ok. Możemy sobie zrobić sojusz. Z tobą w zasadzie też zróbmy sobie może sojusz sześć cztery dwa, ma sto tysięcy jednostek, sto tysięcy pikseli mniej. E, z kolei ciebie będziemy tak delikatnie uderzać, mi się wydaje. Tutaj w rogu. Możesz być nieco problemem. Widzę, że mnie atakujesz. E, no to cię będziemy sendować. E, Betray Full Send ma sześć i pół tysiąca, ma dwa razy mniej. Wydaje mi się, że to jest bardziej takie przychylne. Okay. Full Send no, ja sobie to odbiorę teraz kulturalnie. I z tą możemy sobie sojusz na razie wziąć, chociaż widzę, że tutaj już kolega się botem zrobił, więc nie powinien być problemem. I tego bota w zasadzie moglibyśmy sobie zjeść na raz, czyli klikając połowę jednostek i atakując go, żeby nie był taki duży, żeby nie stanowił dla nas zbyt dużego problemu. Teraz oni niech się, ci dwaj niech męczą z botem. Ja sobie poczekam na czerwony interest rate, czyli tak jak teraz, i tego, który nam nie pomógł w zasadzie w ogóle wygrać, sobie zniszczę. Tu jeszcze ktoś został. To tu zostałeś, kolego? Atakujemy sobie tutaj łódeczkę i zaatakujemy sobie ciebie. Ok. I czyścimy w zasadzie, no. Ole został wyczyszczony. Ten pan z bardzo niefajnym nickiem zostanie wyczyszczony. Takich ników się na pewno nie robi. I tu jeszcze Ole jest, więc też zostanie zanihilowany. No i został bot. I wygrany. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Zostawcie łapkę, suba. Zachęcam do komentowania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!